Dwóch dziennikarzy Onetu usłyszało zarzuty związane z wejściem do strefy objętej stanem wyjątkowym. W tym czasie premier Mateusz Morawiecki nie pozostawia złudzeń. Jak to w jego stylu, przewiduje możliwość przedłużenia stanu wyjątkowego, jeśli według niego będzie taka konieczność. A na koniec oderwiemy się nieco od granicy Łukaszenki i przejdziemy do tematu szczypawek, a konkretnie do narzędzi, jakie dostaną pracodawcy, dzięki którym będą mogli weryfikować, czy jesteście zapreparatowani, czy nie. I na tej podstawie oczywiście będą mogli decydować, co z wami dalej zrobić. Więc póki jeszcze czas, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka, komentarz pod filmem, bo nie chcesz chyba, żeby twój szef dowiedział się, że mnie nie subskrybujesz, co?
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.
Ja się nazywam Łukasz Podstawka, a wy jesteście na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Pozdrawiam ciebie, ciebie i ciebie też! Stan wyjątkowy jest nielegalny. Tak samo jak wybory, według których obecny prezydent zajmuje dane stanowisko. Konstytucyjnie nie zmieścili się w ramach, a wtedy stanu wyjątkowego nie było. Jakoś konstytucjonaliści się nie odzywają w danym temacie. Ciekawe, czyż nie? Ciekawe. Jak cholera. Pomijając już fakt, że Duda miał prowadzoną podwójną kampanię przez obecnego premiera Rzeczypospolitej
Pro Mateusza Morawieckiego.
i o tym jakoś nikt nie wspomina, a przecież prezydent powinien być bezpartyjny, prawda? A teraz, bez zbędnego pierdzielenia, czyli zaraz po zbędnym pierdzieleniu, lecimy z materiałem. Onet opublikował na swoim portalu relację z pobytu dwóch swoich dziennikarzy na granicy z Białorusią na terenie obowiązywania stanu wyjątkowego. Dziennikarze dotarli prawie do samej granicy w Usnarzu Górnym, gdzie koczuje grupa 32 imigrantów. Nie trafiając przy tym na choćby jeden patrol policji czy wojska. Jak widać, stan wyjątkowy na pełnych obrotach, a chłopcy onetowcy bez problemu naginają prawa fizyki. To po co było wprowadzać stan wyjątkowy, jeśli niczemu nie służy? Może to próba oswojenia nas z tym stanem wyjątkowym, co? Nieważne, wróćmy do onetowców. Jak się okazuje, dopiero po publikacji relacji wideo spod granicy z jednym z dziennikarzy Onetu skontaktować się miał rzecznik białostockiej policji. Jak twierdzi Onet, w celu cichego załatwienia sprawy na komendzie w Hajnówce. Według relacji Onetu po stawieniu się dziennikarza i kamerzysty w komendzie powiatowej w Hajnówce funkcjonariusze mieli odebrać operatorowi karty pamięci do kamer. Dziennikarz oraz operator usłyszeli dwa zarzuty. Pierwszy dotyczy przebywania na terenie objętym zakazem, drugi utrwalania za pomocą środków technicznych infrastruktury granicznej.
Podał Onet. Rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, podinspektor Tomasz Krupa, potwierdził w rozmowie z Państwową Agencją Prasową, że dziennikarze usłyszeli zarzuty w związku z popełnionym wykroczeniem w strefie objętej stanem wyjątkowym. Podkreślił, że są to zarzuty w związku z popełnionym wykroczeniem, a nie przestępstwem. Przyznał, że policja podjęła czynności po tym, jak na portalu pojawiła się relacja z pobytu w związku z uzasadnionym podejrzeniem popełnienia tych czynów. Tak jak zostało to opisane w Onecie, mniej więcej wyglądało. Nie cała ta relacja polega na prawdzie. Między innymi informacje dotyczące mojej osoby, jakobym się miał kontaktować z jednym z dziennikarzy i proponować mu polubowne załatwienie sprawy. To informacja godząca w moje dobra i nie polegająca na prawdzie, oznajmił. Według rzecznika dziennikarze przekazali policji karty pamięci z zapisem relacji. Rzecznik dodał, że po wykonaniu czynności w komendzie powiatowej w Hajnówce kontakt dziennikarzy z policją się zakończył. I co wy na to? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Uważacie, że dobrze postąpili chłopcy onetowcy? Relacjonując, że bez problemu można łamać zasady stanu wyjątkowego, bo i tak nikt tego nie kontroluje? A może to tylko taka celowa prowokacja dla rozgłosu? Jakkolwiek by nie było, jeśli ktoś będzie chciał powtórzyć wyczyn onetowców, zapewne będzie miał na to jeszcze sporo czasu. Bowiem, jak zapowiada Mateusz Morawiecki, podobnie jak to było z lockdownami, jeśli będzie konieczność, stan wyjątkowy po podstawowym czasie 30 dni może zostać przedłużony. Szef rządu w rozmowie z RMF FM był pytany o rekompensaty dla osób prowadzących działalność gospodarczą na terenach, gdzie wprowadzono stan wyjątkowy. Odparł, że wszelkie straty będą rekompensowane. Osoby prowadzące działalność gospodarczą, np. agroturystykę czy hotele, to będziemy rekompensować wszelkie straty, które tam się pojawią, powiedział Morawiecki. Tarcza jest już przygotowana. Aplikacja będzie bardzo prosta do założenia, a kryteria księgowe czy finansowe będą bardzo klarowne, bo będą opierały się o dochody, dodał. Dopytywany, jakie środki rząd przeznaczył na rekompensaty, premier zapewnił. Mamy taki budżet, jaki trzeba. Nie będziemy żałowali tutaj sił, środków, w tym przypadku środków finansowych, żeby zrekompensować realne straty wszystkim, którzy prowadzą działalność gospodarczą, zadeklarował premier. Dopytywany, czy już dziś zakłada, że stan wyjątkowy zostanie przedłużony, odparł. Nie zakładam tego dzisiaj, ale nie wykluczam takiej ewentualności. Musimy przede wszystkim chronić granice, to jest nasze zobowiązanie. To moje zobowiązanie wobec obywateli. Na pewno zrobimy wszystko, żeby granica była bezpieczna, zapewnił. Premier zwracał też uwagę na rosyjsko-białoruskie ćwiczenia wojskowe Zapad 21. To nie jest zabawa, to są poważne ćwiczenia wojskowe, tutaj, za naszą granicą, podkreślił Morawiecki. Czy przypadkiem czegoś wam to nie przypomina? Ja rozumiem, że odbędą się wielkie manewry wojskowe Zapad 21, jak to wspomniał premier, to nie przelewki. Ale trochę kojarzy mi się to z lockdownem przedłużanym w nieskończoność. Wtedy też odpowiednio wcześnie zarezerwowali sobie możliwość przedłużania w nieskończoność lockdownu, prawda? Ach, te wspomnienia.
Oderwijmy się od tej granicy z Białorusią, więc słuchajcie, moi drodzy, już niedługo szczypawki na C19 przestaną być objęte tajemnicą lekarską. Projekt poselski ma dać pracownikom podstawę do tego, by mogli sprawdzić, kto się zaszczepił przeciw C19, wyjaśnił wiceminister zdrowia Waldemar Kraska. Do tej pory nie było do tego podstawy. Jak ujawnił Kraska podczas rozmowy z RMF FM, wkrótce pojawią się przepisy, dzięki którym pracodawca będzie mógł sprawdzić, czy pracownik zaszczepił się przeciw C19. Projekt ma trafić pod obrady na następnym posiedzeniu Sejmu 15 września. Pomysł, by pracodawca mógł wprowadzić obowiązek testowania dla pracowników niezaszczepionych, jest godny rozważenia, stwierdził. Zdaniem Kraski zmiany nastąpią najszybciej jak to możliwe. Wskazał przy okazji, że rozwiązanie należy wprowadzić ustawowo, a potrzebny projekt może się znaleźć w agendzie następnego posiedzenia Sejmu. Rozważany jest wariant, w którym pracodawca będzie mógł przesunąć pracownika na inne stanowisko, jeśli ten się nie zaszczepi. Będzie to dotyczyć sytuacji, w których osoba niezaszczepiona ma bezpośredni kontakt ze współpracownikami lub klientami. Kraska spodziewa się również, że liczba zachorowań wzrośnie, kiedy Polacy wrócą z urlopów i wyślą dzieci do szkół. Według jego wiedzy już w tej chwili obserwujemy wzrost zleconych przez lekarzy badań. No w końcu czwarta fala powraca! I zauważyć to można nawet po wzroście kagańców na twarzach w sklepach. C19 w końcu wraca z urlopu. Jak widać, straszenie nie pomogło, loteria nie pomogła, dobrowolność również nie pomogła. To teraz czas na źródło utrzymania. Jak zajrzą do waszych portfeli, to jak zareagujecie? Zaszczypicie się? Jak zawsze z niecierpliwością czekam na wasze opinie w tej sprawie, a tymczasem dotarliśmy już do końca materiału. Bardzo dziękuję wam wszystkim za wytrwanie do końca, więc jeśli znajdujecie się w tym zacnym gronie, napiszcie w komentarzach hashtag nie szczypi mnie to. I ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Adie!